Otwieramy dzisiaj naszą pierwszą salę wykładową w Szkole Rodzenia. Funkcjonujemy od 17 lat i to jest nasze miejsce na ziemi, wymarzone.
Zapraszamy, dziewczyny.
Jesteśmy naszym teamem zwartym i gotowym do działania, aby świadomie kobieta przeżyła okres swojej ciąży, okres tego macierzyństwa, pierwszego etapu. Jesteśmy wykwalifikowaną kadrą, jesteśmy sekcją SAPIK-u i działamy. 17 lat funkcjonujemy. W 2008 roku powstała pierwsze zajęcia sekcji Szkoły Rodzenia przy SAPIK-u z doktorem Wiśniewskim. Dzisiaj są już prawie dorosłe i mieliśmy w swoim jakby przedziale grup osoby, które rodziły się w Szkole Rodzenia i rodziły w naszej Szkole Rodzenia.
Fizjoterapią uroginekologiczną, czyli tutaj edukacją, jak kobiety w ciąży mogą sobie poradzić z dolegliwościami, które im dokuczają, czyli różne bóle, różne dysfunkcje, które występują w trakcie ciąży oraz takie typowe przygotowanie do porodu i też powrót do aktywności fizycznej po porodzie, po ciąży.
Prowadzę tutaj zajęcia w szkole rodzenia z kobietami, przeprowadzając je przez ten cały okres ciąży, porodu, jak i połogu. Jest to takie wsparcie niemedyczne, edukacyjne, wsparcie emocjonalne, żeby oswoić te lęki, żeby wzmocnić ten czas ważny bardzo dla rodziny, nie tylko dla mamy, ale także dla rodziny.
Jestem położną i głównie mam przygotować i oswoić dziewczęta z lękami dotyczącymi porodu i przyszłego rodzicielstwa. I jestem tu dla tych pań. Proszę, to są nasze bohaterki. Bardzo proszę, żeby kamera pokazała nasze bohaterki, dla których tu dzisiaj jesteśmy.